W Olsztyńskim Urzędzie Marszałkowskim odbyła się uroczyste podsumowanie 25. już edycji konkursu wojewódzkiego Czysta i Piękna Zagroda Estetyczna Wieś 2021. W konkursie wzięło udział 27 sołectw z całego województwa. Nazywam się Piotr Berendt, a to jest Radionet. Dziś moim gościem jest wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie wójcie, zanim jednak przejdziemy do tematu konkursu, wróćmy jeszcze na moment do obchodzonego niedawno Dnia Edukacji Narodowej. Gminne obchody tego dnia odbyły się w Gminnym Ośrodku Kultury w Lasecznie i miały bardzo uroczystą oprawę.
Tak, oczywiście z przerwą roczną praktycznie, bo co roku organizujemy właśnie gminne obchody Edukacji Narodowej, tak zwany Dzień Nauczyciela. W ubiegłym roku z uwagi na sytuację pandemiczną nie mieliśmy możliwości zorganizowania tego dnia, ale w tym roku udało się i myślę, że bardzo dobrze, bo był to moment taki dla wszystkich pracowników pracujących w naszych jednostkach oświatowych, moment do tego, żeby im podziękować, ale też i moment spotkania, może i wymiany też swoich różnych spostrzeżeń w tej trudnej sytuacji też edukacyjnej, gdzie trzeba było prowadzić w ubiegłym roku szkolnym większość zajęć zdalnie. W tym roku rozpoczęliśmy rok szkolny normalnie, stacjonarnie. Na dzień dzisiejszy w dalszym ciągu wszystkie szkoły na terenie gminy Iława funkcjonują w systemie stacjonarnym. I też w GOK-u w Lasecznie 14 października, w tym dniu, kiedy wypada ten Dzień Edukacji, spotkaliśmy się z dyrektorami szkół, z nauczycielami, z pracownikami administracji, z pracownikami też i technicznymi, którzy otrzymali nagrody i od swoich dyrektorów, jak i również nagrody wójta gminy Iława. I w tym właśnie między innymi dniu również żeśmy podziękowali tym osobom, jak i również pogratulowali, którzy otrzymali również medale, jak i również nagrody kuratora oświaty naszego warmińsko-mazurskiego, a były to osoby. Odznakę medal złoty za długoletnią służbę otrzymała pani Ewa Zalewska, nauczycielka szkoły podstawowej w Gałdowie. Natomiast nagrodę kuratora oświaty otrzymała pani Joanna Górnik, nauczycielka szkoły podstawowej w Ząbrowie. Natomiast nagrody wójta, które są corocznie przyznawane z tego tytułu święta, otrzymały osoby. Pani Krystyna Gola ze szkoły podstawowej we Franciszkowie, pani Beata Przeworska ze szkoły podstawowej w Gałdowie, pani Mariola Szwejk, nauczycielka ze szkoły podstawowej w Gromotach, pan Zbigniew Zbysiński, Sławomir Zbysiński, nauczyciel szkoły podstawowej w Lasecznie, Pani Stefania Wilk, nauczycielka ze szkoły podstawowej w Rudzienicach, pani Bożena Smolińska, nauczycielka zespołu szkół podstawowych i przedszkolnych w Wikielcu, Joanna Blinkiewicz, nauczycielka szkoły podstawowej Ząbrowa i również były przyznane nagrody dyrektora szkoły. I tutaj te nagrody dyrektorzy już wręczali sami osobiście. Było to kilkadziesiąt osób, które otrzymały te osoby od dyrektorów szkół również swoje nagrody. Ja z tego miejsca jeszcze po raz kolejny chciałem bardzo serdecznie podziękować za tą pracę i w roku szkolnym 2000-2021 i w rozpoczętym roku szkolnym 2021-2022 wszystkim dyrektorom, wszystkim oczywiście pracownikom naszych placówek oświatowych, nauczycielom, pracownikom administracyjnym i też pracownikom technicznym za te bardzo duże zaangażowanie. Bez ich zaangażowania na pewno nie byłaby możliwość przeprowadzenia i tej pracy zdalnej, ale również i w tej chwili tej pracy stacjonarnej. I z okazji Dnia Edukacji Narodowej życzę przede wszystkim dużo zdrowia, zadowolenia z wykonywanej pracy zawodowej, ale dużo też satysfakcji i wszystkiego dobrego w życiu osobistym.
I Radionet przyłącza się do tych życzeń dla nauczycieli. Przejdźmy w takim razie już do konkursu Czysta i Piękna Zagroda, Estetyczna Wieś. Możemy już chyba teraz powiedzieć, że w konkursie została wyróżniona wieś Nowa Wieś w gminie Iława.
Tak, Nowa Wieś została zgłoszona do tej edycji. Tak jak już tutaj pan redaktor powiedział, była to już 25. edycja konkursu wojewódzkiego Czysta i Piękna Zagroda Estetyczna Wieś 2021. Organizowana ona była przez Warmińsko-Mazurski Związek Gmin, jak i również przy udziale Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Do tego konkursu zgłosiliśmy Nową Wieś, która realizowała swoje projekty w ostatnich nawet latach, ale tu zwłaszcza w roku 2020 i 2021 te projekty były przez mieszkańców realizowane. One dotyczyły też ulepszenia niejako terenów, którymi administruje sołectwo, zwłaszcza wokół takiego oczka przy drodze numer 16, przy świetlicy, jak i również przy boisku, które posiada sołectwo Nowa Wieś. Tutaj chciałbym bardzo serdecznie pogratulować pani sołtys Radzie Sołeckiej, jak i również wszystkim tym osobom, które zaangażowały się w realizację tego konkursu, za tą aktywność, za te działanie. No i sukces na pewno jest duży, bo dlatego, że na 27 sołectw zgłoszonych z województwa warmińsko-mazurskiego Nowa Wieś otrzymała wyróżnienie i otrzymała nagrodę pieniężną w wysokości 1500 zł. Mam nadzieję, że spożytkują to w odpowiedni sposób, tak żeby jeszcze też te środki skierować na ulepszenie swojego terenu. Jeszcze raz gratuluję i życzę wszystkiego dobrego.
Wspomnijmy w takim razie o jednym z elementów stanowiącym o estetyce Nowej Wsi. Niedawno ukończono zadanie pod nazwą Galeria Sztuki Ludowej imienia Stefana Kuleszy, Józefa Kuleszy, przepraszam. Proszę powiedzieć, co to za galeria?
Tak jak już wspomniałem, przy tym konkursie Piękna i Czysta Zagroda, Estetyczna Wieś były realizowane projekty i tutaj też dwuetapowo był taki projekt, o którym pan redaktor mówi, był realizowany Galeria Nowej Wsi. Tym razem był to drugi etap, który kończący był całość projektu. Była to realizacja takich przedsięwzięć jak zagospodarowanie całego oczka tego wodnego przy drodze krajowej numer 16 poprzez nie tylko urządzenie tego oczka i wokół niego nasadzenie roślinności, ale również też zrobiono pomost wędkarski, widokowy oczywiście, drewnianą tablicę informacyjną z wizerunkiem Józefa Kuleszy, drewniany witacz, wykonano również nasadzenie roślin tradycyjnych, ale tu też taki element, który tam się znajduje, to też zrobiono w naturalnych rozmiarach rzeźbę dawnego Prusa. Myślę, że cały widok tego otoczenia jest bardzo fajny, wspaniały. Ci, którzy tam przejeżdżają w tej chwili koło tego miejsca, zatrzymują się, robią sobie zdjęcia, wykonują też różnego rodzaju też sobie taką dla siebie, myślę, fotkę w kontekście tego przyjemnego terenu w tej chwili, jaki tam się znajduje. No myślę, że to też jest wizytówka i samego sołectwa, a i Nowej Wsi, ale też i na pewno wizytówka gminy Iława, gdzie się od strony Olsztyna wjeżdża akurat, czy wjeżdża się do miasta Iławy i tutaj jest to na granicy właśnie ta miejscowość między miastem Iława a gminą Iława. I tutaj też chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim za realizację tego projektu.
Tutaj w rogu widzę na stole u pana stoi statuetka. Jest to statuetka przyznana panu, bardzo prestiżowa zresztą, przez magazyn VIP. Proszę powiedzieć o właśnie ta statuetka, proszę powiedzieć, za co otrzymał
Magazyn VIP jest to prestiżowe wydanie tego magazynu, gdzie kapituła konkursowa tego typu tytuły przyznaje osobom szczególnym, jak i również samorządom. W kategorii właśnie samorządów ja otrzymałem tą statuetkę jako samorządowiec roku 2021 za całokształt działalności na terenie gminy Iława, w kontekście też rozwoju tej gminy, pozyskiwania środków, jak i również realizacji wielu projektów i tych projektów ze środków unijnych i poza środkami unijnymi, bo z projektów też i rządowych.
Brano pod uwagę też aktywność społeczną naszych mieszkańców, rozwój w kontekście i oświaty, sportu, kultury, bezpieczeństwa, opieki społecznej i też funkcjonowania administracyjnego, bo trzeba przypomnieć, że gmina jako nieliczna z gmin w tej chwili jest już zinformatyzowana, posiada cały system informatyczny, który został wykonany w roku, w tym kończony 2021 za blisko kwotę 1,5 miliona złotych, z czego ponad 1 370 000 było pozyskanych środków zewnętrznych, unijnych. No i również za te działania, które ja podejmowałem przez te wiele kadencji, gdzie jestem wójtem. No myślę, że było to coś wspaniałego. Ta statuetka została mi wręczona w Warszawie podczas gali uroczystej, która miała miejsce w hotelu Sheraton, w gronie naprawdę wybitnych też osób, które tam się znajdowały, między innymi aktorzy, piosenkarze z dziedziny służby zdrowia, również artyści różnego rodzaju, ale też i osoby, które mają wpływ znaczący na funkcjonowanie medialne, bo tutaj też trzeba podkreślić, że była też jedna z osób nagrodzona jako główny redaktor czy prezenterka z jednej ze stacji naszych telewizyjnych. Nie chcę tutaj reklamować nikogo oczywiście, między innymi był Janusz Gajos, czy wiele innych osób. Można to zresztą na stronie magazynu VIP-u obejrzeć, zobaczyć, jakie to osobistości tam były nagrodzone tym tytułem. No ja się cieszę z tego bardzo, dlatego że to jest wyróżnienie nie tylko dla mnie osobiście, ja to uważam, że jest to wyróżnienie dla wszystkich mieszkańców gminy Iława i wszystkich tych osób, które się włączają w tak przepięknie w rozwój naszej gminy, działają skutecznie, czy to organizacje pozarządowe, czy również wszystkie środowiska, które chcą realizować wiele projektów na terenie gminy Iława. Im również za to dziękuję z całego serca, bo to jest wyróżnienie nasze wspólne.
Mówił Pan o tej pracy samorządowej, między innymi o pozyskiwaniu środków i dotacji. Więc przejdźmy do tego tematu. Ogłoszono przyznanie dotacji w ramach Polskiego Ładu. Proszę powiedzieć, ile pieniędzy i na jaki cel otrzymała gmina Iława?
Tak, no trzeba podkreślić właśnie tutaj dosyć duże wydarzenie, które miało miejsce w ostatni poniedziałek w tym tygodniu, gdzie byliśmy zaproszeni na zamek w Nidzicy na spotkanie z panem premierem Mateuszem Morawieckim, gdzie ogłoszono właśnie wyniki naboru Polski Ład. Gmina Iława otrzymała środków finansowych kwotę blisko 11 550 000 złotych na realizację dwóch projektów, które będą nas kosztowały 13 milionów.
Myślę, że to jest bardzo duże wydarzenie dla nas, dlatego że jako jedyna gmina w tym powiecie iławskim dostaliśmy tak dużą ilość dofinansowania. Jest to realizacja dwóch projektów, bardzo ważnych dla nas projektów, na które staraliśmy się już od kilku lat nawet o dofinansowanie. Dotyczy to przede wszystkim drugiego etapu budowy szkoły podstawowej w Lasecznie, bo realizujemy w tej chwili pierwszy etap. W drugim etapie będzie realizacja wybudowania sali sportowej wraz z łącznikiem i boiskiem wielofunkcyjnym i z całym otoczeniem. Jest to wartość blisko 8 milionów złotych, a tutaj dofinansowanie jest 6 milionów 800 tysięcy złotych. I drugi projekt, który dotyczy stacji uzdatniania wody Wola Kamińska, która obsługuje kilkanaście miejscowości na terenie gminy Iława, gdzie też całkowita wartość tego projektu jest blisko 5 milionów złotych i otrzymaliśmy tutaj dofinansowanie 4 miliony 750 tysięcy złotych, gdzie będziemy mogli ten projekt zrealizować, bo tam sytuacja już też nam się zaczęła robić dosyć niebezpieczna. Źródła, które tam mamy, te studnie, które są tam wieloletnie, już w tej chwili zasoby wody zostały ograniczone. No i też by czekała nas tutaj sytuacja, gdzie byśmy musieli wydatkować bardzo duże pieniądze z samego budżetu gminy. Ja tutaj chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do pomocy w realizacji i otrzymania tych środków finansowych. Tutaj szczególnie chciałbym podziękować panu posłowi Babalskiemu Zbigniewowi, panu wojewodzie Arturowi Chojeckiemu, również działaczom tutaj na terenie miasta i gminy Iława, którzy również się włączyli do tego, żebyśmy jako gmina te środki otrzymali. No i przede wszystkim chyba nam samym, bo skuteczność działania zawsze poznaje się po tym, jakie efekty są realizacji inwestycji, jakie środki się pozyskuje na zewnątrz, a nie tylko mówienie, a nie realizowanie. Na tym nie polega samorządność, na tym nie polega rozwój gmin. Ja wielokrotnie to podkreślam jako doświadczony samorządowiec, kiedykolwiek chcę komuś doradzić nawet, czy pomóc, to raczej staram się w układzie tego, że chcę komuś pomóc, a nie na zasadzie, że chcę być lepszy, wyższy czy piękniejszy. I tutaj trzeba pamiętać, że samorządności uczy się przez wiele lat, a przede wszystkim w samorządzie trzeba mieć pokorę i słuchać swoich mieszkańców, co chcą zrealizować. Wtedy jest efekt realizacji odpowiednich inwestycji i skuteczności przede wszystkim działań na rzecz rozwoju danej społeczności lokalnej i swojej gminy.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Przypomnę Państwu, że moim gościem był dzisiaj wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński. Przypomnę Państwu również, że wywiad ten znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, YouTube oraz w formie podcastów w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie i o innych. Szczepmy się. Do usłyszenia.